Witam, jesteśmy u gołąbków. Gołąbki tu świrują. Tu pojedynki odskakują. I to wszystkie te świeże odskakują i chodzą sobie w osobnej kupce. Wszystkie te świeże. trzy, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście chodzi i jeden usiadł. A nie, jest tam dołem tipler. Dobra, wygramy jeszcze, jak będą siadać. Na razie to idą tam. Tu ta kupeczka. A lot już tam jest. Kupeczka też idzie do nich powoli. Idą pięknie. Parę sztuk usiadło, tam chyba sześć, siedem sztuk chyba. A, trudno. Grunt, że reszta chociaż chodzi trochę. Lot to idzie tam. Dzisiaj. Dobrze, lepiej tam niech ma iść. Te, te świeże nadciągają, a te... Ale ładnie chodzą, nie chcę tej śruby też takiej. O, ale nie wiem, czy nie jastrząb chyba będzie. Szymek, już połóż, nie machaj. No, coś chyba będzie. Czekaj. Ładnie, wiesz, szmaty już chodzą. Ale tu w tej budzie to już chyba jajko będzie nawet. Tiplerka już w gnieździe siedzi. O, zjeżdżają te świeże. Teraz to w miarę ładnie już chodzą. Rozganiałem ich trochę. Chociaż coś nie chcą tu przyjść. Widynek z nimi poszedł.
Czekajcie, wyrzucę dosiad jakiś.
Ej, zobacz,
No kurwa mów, bo nagrywam.
co mi zrobiłeś? Puściu.
Dobra, schodzi już coś. O, murzyn zjeżdża. O, już zjeżdżają, to zaraz usiądą. Ale skrzydła im wiszą. O, te świeże Budapeszty. Wszystkie chyba siedzą. Jeszcze tam dwa murzyny, nie wiem czemu usiadły. No, na razie to tyle. Gołąbki siedzą sobie już. Jak będzie coś się działo później, to jeszcze dogram najwyżej. Wczoraj to już nic się nie działo. Dobra. Jeszcze zgoniłem, bo sąsiad ruszył. O. Tu sobie idą jego. Tu są moje. Jego tu przeszły. Popuszczone jakieś te jego. Lot, żeby tam nie poszedł. Jakby lot tam nie poszedł, to te jego same tu idą. A lot sam idzie. Nie wiem, co się dzieje. Czy jastrząb, czy co?
No i kurwa idą tam. Dobra, jak będzie ścinka, to nagram. Nic nie ma. Chodzą jego, ale nad nim teraz. Nic się nie dzieje. Dobra. Tamte jego to zaraz usiądą, bo już w dachu. To już też siadają. Boją się, to niech wchodzą. Te jego poszły już. Nawet ich nie widać. No nie ma ich już. To jeszcze chodzi parę sztuk. No dobra. Tam już nic nie chodzi. Dobra, to leży. Jesteśmy, zgoniliśmy. Chodzą gołąbki, coś zjeżdżają. Nie wiem, tu winerek tam usiadł, spadł. Jakie klucze lecą. Gołąbki się wybiły z tego wszystkiego. Ale dużo tam ich. Tykę opuszczę, już niech schodzą, bo co chwilę strzela ktoś. A no już dzisiaj rano jak goniłem, to już kurna im ich brało, żeby odejść. Tylko nie, nie zgoniłem ich mocno, to mówię dobra. Ruszyłem ich tylko tak, ale i tak poszły ładnie.
Budapeszty już ładnie wchodzą w gołąbki. I zmiana. O, jeszcze kolejny klucz tam leci. O, kolejne tam lecą. O, teraz to sporo. One tu lecą teraz. Tam lecą. Obcego nic nie widać. Nie wiem. Nikt nie gania, szkoda, poganiałoby się trochę. Coś obcego połapało. Pan Janek trochę teraz to rusza tam. Dzisiaj moje jakby tam nie poszły, to może i nawet ścięłyby się. Już by chodziły tutaj nad oborą. To już nade mną, tylko moje trochę wybijały. Patrzę tak na te świeże tiplery, bo jeden to tak odskakiwał, szedł tam gdzieś nad sąsiadów, jednego widzę, a drugi nie wiem czy jest. Od pary. Jest, siedzi. Dobra, wszystkie są. Dobra, na razie to tyle, jak będziemy ganiać albo coś najwyżej dogram. Jak zwykle. Odeszły gołąbki. O, a już wracają. Ale ciągnie ich tam, ale wracają. Tu jeszcze parę sztuk krąży. E, i jeszcze tam odbijają.
Ale bokiem chodzą. Nie wiem, gdzie one są teraz nawet tam. Nie widać. A tam chodzą. Wracają. Wracają, ale tu sporo chodzi gołąbków to. Próbują iść. Ale niech nad sąsiadami chodzą, bo tam przecież może ktoś zgoni z tamtej strony. No, trochę młynu się zrobiło, ale... E, schodzić już będą. Zejdą już. Wyrzuciłem dwa gołąbki, o i już siadają. Teraz to ładnie zaczęły chodzić, tylko żeby nie przewinęły, bo teraz znowu zanim kupić lot, oblatać, to już nie wiem, czy będzie mi się opłacało. O, tak, one najsilniej ciągną. A co najlepsze, blajwinery w nich są. Ale nie boją się, idą z nimi. O, jastrząb chyba. E, nie. Wcześniej były dalej, nie zdążyłem nagrać, mówię, a takich tylko ruszę. Ja tu ruszyłem, ruszyłem, zostawiłem parę na dosiad, a patrzę, gołębi już nie widać. Nikt nie gania, kurde, wszyscy wyganiają, ale jak nikt nie, nikt nie goni, to wtedy ganiają. Dobra, to na razie to tyle. Pozdrawiam.